Dobrze, hej, siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku z gry Frostpunk. Wiem, że w styczniu wychodzi teraz właśnie dodatek do Frostpunk, czyli jesień, tak naprawdę. Ja tego dodatku nie mam i nie będę go kupował, ze względu na to, że po prostu mam możliwość na Xbox Game Pass pogrania sobie w podstawkę gry. No i pomyślałem, że trochę sobie ponagrywamy tą grę. I jak w przypadku The Outer Worlds zastrzegam sobie prawo, że nie skończę tej gry na odcinkach, ale tak naprawdę myślę, że raczej uda się to zrobić. Odcinki będą troszeczkę dłuższe pewnie niż z Farminga czy z Eurotrucka, także podejrzewam około pół godziny, coś w tym stylu. Z tego co wiem, ta gra daje nam szeroką możliwość różnego rodzaju wyborów moralnych bądź też niemoralnych, ponieważ możemy tutaj chociażby ukierować wszystko tak, że pracownicy będą niezadowoleni i będziemy dbali o ich zdrowie i podstawowe potrzeby. Wiadomo, że to będzie skracało ich okres życia, ale dzięki temu będziemy na przykład rozwijali gospodarczo i przemysłowo tutaj naszą strukturę w grze. Wybieramy sobie teraz nowy dom, czyli to jest taka jakby fabuła nasza. Tutaj mamy jeszcze jakiś tryb nieskończoność i tutaj patrzyłem, tutaj mamy dla survivalowców skromne osoby, przenikliwy mróz i częste burze. Każdy dzień będzie walką, a tutaj mamy spokój. Dla budowniczych mnóstwo zasobów, łagodna pogoda, krótkie burze, buduj miasto jak ci się podoba. Ja mimo wszystko będę chciał sobie tutaj zrobić fabułę. Obejrzymy sobie teraz małą taką zapowiedź. Oczywiście jak zwykle dostajemy drobne wskazówki na początku.
We roam the still, cold world, no horizon in sight. The rulers of old, stripped of pride and glory. It feels as yesterday we were turning the wheels of progress, until the frost stopped it all. Suddenly, without a warning.
When tides had changed, they changed for all of us, no matter wealth or class. We have lost our world to snow, and with it, our last traces of humanity. We bid farewell to plenty, and for those who remained came the time to adapt. We decided to leave our homes and head north. We roamed for weeks, maybe months, leaving behind all the things we once believed had made us. It was hope that pushed us forward. Slowly, step by step. We knew the cost of our journey, and we paid the price 100 times. Finally, the time has come to build the last city on Earth.
No i dobrze, jesteśmy po drobnym wprowadzeniu. Co się stało? A stało się to, że cała ziemia została skuta śniegiem i lodem, więc dosyć ciężki klimat. Tutaj mamy, uciekliśmy z Londynu i przebyliśmy morze, by dotrzeć na zamarzniętą północ. Po drodze nasz konwój rozproszył się w śnieżycy. Na miejsce dotarły tylko garstka. Znaleźliśmy generator, ale jest opuszczony i zamarznięty na kość. Dlaczego nikogo tu nie ma? Czy ktoś z naszych przetrwał śnieżycę? Czy są w okolicy inni ludzie? Cokolwiek zrobimy, spodziewajmy się najgorszego. Świat, jaki znaliśmy, legł w gruzach. Musimy przetrwać. Pewnie, że musimy przetrwać. Ja tutaj będę w pełni korzystał z jakichś samouczków i poradników. Trochę już minęło, od kiedy grałem w jakieś takie gry strategiczne i związane z budownictwem, więc będę tutaj potrzebował odrobinę pomocy. Jeszcze się nie zapoznałem w sumie ze sterowaniem, także dzisiaj odcinek może być taki wprowadzający. Zobaczymy, ile odcinków będzie tygodniowo. Wiecie, z grami, które mają fabułę, jest trochę łatwiej. W porównaniu w sumie z grą The Outer Worlds, którą zacząłem nagrywać.
Tam odcinki trwały naprawdę bardzo, bardzo długo i tam jedyne rozwiązaniem, żeby na kanale to jakoś w miarę racjonalnie wyglądało, byłoby to chyba, żebym to po prostu ciął i renderował takie najważniejsze momenty w grze, niż to całe latanie po tej mapie i od planety do planety. Ale dobra, dosyć o The Outer Worlds, lecimy tutaj. Zwalcz zimno, musimy uruchomić generator, stanowi źródło energii, ogrzewania dla innych budynków, bez niego po prostu zamarzniemy. Zgromadź trochę węgla i uruchom generator. Okej. Teraz tak. Czy gdzieś tutaj mamy czas? Zwalcz zimno. Sterowanie kamerą. Dobrze, no tutaj jest standardowo. Możesz przesunąć kamerę za pomocą myszki, ok, przyciski, możesz też użyć klawiszy WASD lub przesunąć kursor. Dobrze, to wiemy. Ja nie wiem w sumie, czym jest lepiej mi tutaj operować, ale na spokojnie, coś tutaj będziemy kombinowali. Teraz tak. Tutaj mamy stos węgla, tutaj mamy stos węgla, tutaj mamy, tu mamy jeszcze więcej węgla, tu mamy węgiel, tu mamy, co my tutaj mamy? Sterta stali. Czekajcie, zrobimy nie tak. Ustawienia. Sterowanie. Strzałka tutaj, przesuń w prawo, w lewo, przybliż. Mapa świata. Kamera na środek, pauza. Zwiększ prędkość gry. Mhm. Księga praw L, T, V, O, H. Tutaj mamy podgląd temperatury, technologię, podsumowanie samouczka, wskaźnik wydajności, lewy alt mamy, wybierz następny zapis, szybkie wczytywanie, ok. Teraz tak, co my tu mamy? Węgiel, drewno, stal, rdzenie parowe, nie wiem, co to jest. Tutaj mamy czas, właśnie o to mi chodziło. Ja bym sobie chciał ten czas na razie zatrzymać, ok. Dzień pierwszy. Surowa żywność i racje żywnościowe. Bezdomnych mamy aż 80. Budowę, księga praw, gospodarka. Co my tu mamy w gospodarce? Pracownicy przydzieleni, tak? Status. Mogę dodać dzienny zysk? Nie, nie mogę. Ale gdzieś tutaj pewnie powinienem móc dodać pracowników. Z czasem się z tym ogarnę. Pracownicy, aha.
I tutaj mógłbym sobie właściwie dać tych pracowników do tego, tak? I teraz dajmy sobie 5 tych pracowników. Jak to tutaj wygląda? Co my tu mamy? Magazyn. Tu jest magazyn. On ma jakiś zasięg. Ciężko powiedzieć. Budowle. Tutaj mamy namiot. Temperatura wyjściowa. 10 drewna. Drewno mamy. 30 drewna. Zdrowie mamy tutaj. Lecznicę możemy postawić. Koszt 25 drewna. Czy ja mam tutaj gdzieś jakieś drewno w ogóle? Tutaj jest jakieś drewno. Spokojnie. Tutaj jeszcze coś mamy. No dobrze. Zużycie. Wyłączony. Potrzebuję 6 jednostek węgla, żeby włączyć ten pojazd parowy. W sumie to nie tak zróbmy, bo jeżeli mi tak mega jest potrzebny ten węgiel, słuchajcie, przydzielamy sobie tutaj wszystkich pracowników, ok. Może zrobimy jeszcze tak, że postawimy sobie jakiś właśnie budynek. Aha, tu mamy jeszcze zbudować drogę, możemy. Żywność, kuchnia, chata myśliwych, zasoby. Skład zasobów, barak zbieraczy. Co my tu mamy? Zapewnia więcej miejsc na wybrany rodzaj zasobów. Węgiel, drewno, stal, surową żywność lub racje żywnościowe. To jest dosyć drogie. A tutaj mamy. Pracujący tutaj ludzie gromadzą zasoby w pobliskich stosów węgla, skrzyń z drewnem i stert stali. Tu mamy technologię, warsztat, 15 drewna i 5 stali. I z tego co ja się orientuję, słuchajcie, to tak naprawdę chyba ta stal i całe to drewno jest mi tutaj mega, mega potrzebne. Drogę bym musiał może im zbudować, słuchajcie. I oni by tutaj szybciej chodzili? A, tutaj byśmy musieli sobie drogi budować, w tym kierunku, zobaczcie. Nie no, dobrze. Niezadowolenie rośnie.
I powinno niezadowolenie spaść w sumie. Mamy jeszcze zgromadzić trochę węgla. Więc w sumie, czy mam jeszcze jakąś dostępną liczbę pracowników? 50 nich było w sumie, tak? Czy ja mam gdzieś tutaj jeszcze... Aha, podgląd temperatury, bo to jest chyba bardzo, bardzo ważne. I mapa była chyba gdzieś jeszcze jakaś dostępna, z tego co pamiętam. To dajemy tutaj jeszcze max pracowników i niech sobie na razie pracują. Przyspieszamy może czas? Nie, nie przyspieszymy czasu. Zrobimy tak, budowę. Mieszkańcy. 10 drewna. Co my tutaj mamy? To z stali. Tutaj mamy skrzynię z drewnem. No i niech to zbierają w sumie, no bo bez przesady. Ile tutaj tego drewna jest? Gdzieś tutaj mam napisane? Ponad 2 godziny będą to zbierać, tak? Jak to wygląda w sumie? Ja chcę sobie tutaj to przybliżyć. Ej, no bardzo fajnie. Małe ryzyko zachorowania. Bezdomni. Nadal mamy 70 bezdomnych. I teraz tak. Dobrze by było chyba zrobić sobie właśnie takie...
End of shift. Go rest all who can.
Aha, robotnicy tutaj mamy, tak? Problem z brakiem domu, brak dachu nad głową. Kapitanie, mieszkańcy niepokoją się brakiem schronienia. Trudno im się dziwić, chorują od spania na zewnątrz w tej lodowatej temperaturze. Lepiej jakoś temu zaradzić. Zapewnię schronienie, zapewnię wszystkim schronienie. Zapewnię schronienie zrobimy. Zapewnij schronienie co najmniej połowie mieszkańców. 10 drewna to kosztuje. Robimy budowę drogi.
Jest za spokojnie. I tutaj mam jakiś czas na to? Jeden dzień, 23 godziny, czyli w ciągu 2 dni musimy im zapewnić tutaj to schronienie. Dobra, tego niech nie zbierają na razie, bo to jest, co tu mamy? Stal. Bardziej by mi zależało na drewnie, a tutaj gdzieś były chyba skrzynie z drewnem. Tak, tutaj zbierajcie. Te skrzynie z drewnem zbierajcie. Ile mamy już tego węgla? 157, więc węgla jest całkiem sporo. Za chwilę zobaczymy. Niezadowolenie nadal jest całkiem wysokie. Zużycie węgla jest bardzo duże tutaj. Wyłączony, włączony. No, włącz, włącz. Bo zaraz mnie tutaj zlinczują. Zużycie. 144 dziennie tego węgla zużywa. No nie jest za ciekawie. Jeszcze jedną strefę mieszkalną zrobimy. Czekajcie, bo tutaj sprawdźmy sobie, jak to wygląda. No tutaj oni mają mega ciepło. 10 sztuk drewna. Nie mamy drewna. Tak jak mówiłem wcześniej, że może być problem z tym drewnem. I oni teraz odpoczywają, a może być problem taki jeszcze, słuchajcie, że... Bierzmy sobie ten czas, bo jest teraz noc. Mądrość tłumu. Kapitanie, gdy ludzie czegoś się domagają, pamiętaj o jednym. Zwykle zależy im na najszybszym rozwiązaniu, a nie na najlepszym. Nie musimy przystawać na wszystko, czego chcą. Możemy rozwiązać problem po swojemu. Co my tu mamy? Zarządzanie zasobami jest kluczowe dla przetrwania miasta. Potrzebujemy węgla do zasilania generatora, drewna i stali. Są konieczne do budowania obiektów i prowadzenia badań. Rdzenie parowe są niezbędnymi elementami zaawansowanych obiektów. Surowa żywność służy do przygotowania w kuchni racji żywnościowych. Na późniejszych etapach gry może się pojawić więcej rodzajów zasobów. To ciekawe.
Do większości obiektów trzeba przydzielić pracowników. W niektórych miejscach mogą pracować tylko inżynierowie, a w innych tylko robotnicy. Aby przydzielić ludzi do pracy, kliknij dany obiekt i korzystaj z panelu przydzielenia. Jak to wygląda? No tutaj mamy robotników. Ok, stos węgla, no to bierzemy robotników. To ogarniamy. Temperaturę tutaj mamy przyjazne, znośne, chłodno, zimno. Dobrze. Kontrolowanie upływu czasu mamy tutaj jeszcze, tak? No to wiemy o tym. Budowa. Skorzystaj z menu budowy znajdującego się u dołu ekranu, aby zarządzać budową. Lub... Czekajcie, skorzystaj z znajdującej się u dołu ekranu, aby zarządzać budowę lub rozbiórkę obiektów i ulic mogą się tym zajmować wyłącznie mieszkańcy, którzy nie przebywają w danej chwili w pracy. W obiektach położonych wewnątrz stref ciepła temperatura jest wyższa, co zapewnia lepsze warunki życia i pracy. By najwydajniej wykorzystać strefę ciepła, obiekty są lokowane na promienistej siatce. Aby działały, trzeba połączyć je z generatorem ulicami. No to standardowo. Generator. Generator to serce miasta i jedyne źródło ciepła w tej lodowatej dziurze. Włącz go, gdy tylko zgromadzisz wystarczająco dużo węgla. Generator ogrzewa okrągły obszar wokół siebie, zużywając co najmniej 6 jednostek węgla na godzinę. Możesz opracować ulepszenie generatora, aby zwiększyć wytwarzane ciepło, rozszerzyć strefę ciepła lub zmniejszyć zużycie węgla. I teraz mamy choroby i opieka medyczna. Zimno w domach i miejscach pracy powoduje, że ludzie zaczynają chorować. Bez odpowiedniej opieki mogą się stać ciężko chorzy i umrzeć. Osoby, których stan jest poważny, można leczyć w leczniczy. Ciężko chorzy wymagają pobytu w szpitalu. Do czasu wybudowania go możesz ratować ich życie, wprowadzając jedno z dwóch praw. Radykalna terapia pozwala leczyć ciężko chorych w lecznicach, ale może się to skończyć amputacją. No to grubo. Podgrzewanie, podtrzymywanie życia. Pozwala utrzymać ciężko chorych przy życiu bez leczenia ich. Okej. Lecznicza, dom opieki, liczba chorych i ciężko chorych. Dobrze. Niech będzie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No ja tutaj mówię, kurczę, dawno nie grałem w tego typu gry, ale z pewnością możemy sobie przewinąć do dnia następnego.
Oni już tutaj wychodzą. I teraz tak. Bo tutaj zbuduj kopalnię węgla, by rozpocząć wydobycie. Czy ja na przykład zasoby, technologie, ja podejrzewam, że technologie by się przydały i stal teraz. Mam tak, węgla 102, drewno, stali mam 12 i rdzenie parowe. To zróbmy tak, wywiążmy się z tego, co im obiecałem, czyli postarajmy się zgromadzić sporo drewna. Pracownicy będą, a tutaj mamy ilość, tak? Pracownicy będą wydobywać węgiel, wydajność potencjalna 18 na godzinę, a tutaj? Tutaj nie mam takiej informacji. Bezdomnych mamy zdecydowanie za dużo. A na to ile mamy czasu? Bo tutaj nie mamy, tutaj mamy czas. Dobra, to robimy tak. Łot węgla zabieramy 5 stąd i 5 stąd. I dajemy ich, co tutaj mamy? 100 z węgla, tu mamy 100 z drewna i tutaj dajemy... Tak, niech to będzie. Ja sobie będę na razie czas zatrzymywał trochę. Chociaż lepiej by było chyba tutaj dać maksymalnie. Idzie nam całkiem nieźle jak na te warunki. Przeżyliśmy kolejną noc. To przecież coś znaczy. No dokładnie, trochę optymizmu, słuchajcie. Cykl dnia i nocy mamy tutaj. Miasto budzi się do życia około godziny 6. Mieszkańcy mają nieco czasu dla siebie, zanim rozpocznie się ich zmiana pracy o 8. Chyba że są potrzebni na budowie. Gdy skończą pracę o 18, mają okazję znowu pomóc na budowie, która może trwać nawet długo po północy. Niektóre prawa pozwolą ci wydłużyć 10-godzinny dzień pracy. Dobrze, ale kiedy ja mogę te prawa już wprowadzać? Księga praw.
Tu jest taki dosyć podtrzymywanie życia. Arena walk? Co jest? Arena walk. Nic się tak nie stresu. Zmiana awaryjna. Czasem musimy się... Nie, nie, nie. Praca dzieci i bezpieczeństwo. A, praca dzieci w bezpiecznych warunkach. Brakuje nam rąk do pracy. Pozwolimy, aby dzieci były zatrudnione w bezpiecznych miejscach, takich jak kuchnia czy cieplarnia. Tak, na to na pewno się z czasem zgodzę. Tutaj mamy cmentarz, zupa z trocin, arena walk. Gdy to prawo podpiszesz, podpisz gdzieś, bo życie nie będzie można. Nowa możliwość, można zmusić pracowników dowolnego zakładu pracy. Ło, nie no, 12? Nie, to na razie tutaj nic nie wprowadzamy. Kuchni nie mamy. To oni już pracują. Która jest za godzina? A, jest teraz czas wolny. Dobra, planujemy sobie tak. Mieszkańcy. Nie możemy sobie zaplanować, bo nie mamy tego pierdzielonego drewna.
Get to work. Move, people. There's plenty to do.
Tu będzie strefa mieszkalna. Ja się zastanawiam, czy w przyszłości można to jakoś rozbudować jeszcze, wiecie. Wstrzymaj działanie. Nie, nie wstrzymujemy działania. Niezatrudnieni. Zakaz pracy, 15 dzieciaków. Aha. Wszyscy są zatrudnieni w czymś teraz. No to dobrze. Dobrze, słuchajcie, w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Także ja was zachęcam do zostawienia łapy w górę, zasubskrybowania kanału i widzimy się już niedługo w kolejnej części. Pozdrawiam, hej!